Każdy tu z jeźdźców ośrodka jeździeckiego przygotował konie samodzielne, standardowy ubiór konia, tylko czapraki mamy, można powiedzieć, odświętne, ologowane uczelni i ośrodka. Tranzelka, czyli ogłowie plus siodło i czaprak właśnie.
To jest Bułek. Mój tata jest kierownikiem i bardzo lubię konie. To są moje ulubione zwierzęta.
Trzeba było trochę odgruzować, ale jest cała biała. Lśniące futerko ma teraz, piękne. Ona była troszeczkę zestresowana, ale jak ją przekonałam marchewką, to już było dobrze.
To jest partykuła, jest ona bardzo kochana, ale ma charakter i trzeba umieć do niej podejść trzeba.
Pomysł na święconkę to był taki 30-letni, my już kontynuujemy po prostu. Rzeczywiście po tych czasach naszych pandemicznych, kiedy nie mogliśmy przez 2 lata, zrobiliśmy to z takim, można powiedzieć, wielkim wydarzeniem. Przyjęło się to wydarzenie wśród mieszkańców Szczecina i bardzo się z tego powodu cieszymy.
W tym wydarzeniu ciekawe jest to, że nie tylko święcenie jest w kościele, ale także, że może być z różnymi zwierzętami.
Widzę, że koszyczki są przygotowane. Co w nich się znajduje?
Jajka, chleb, bułka, kiełbasa I sól i pieprz.
Sól i pieprz.
Z czystą przyjemnością przychodzimy, szanujemy tradycję. Bardzo się cieszymy, że możemy skorzystać, że pogoda dopisała i szczerze wszystkim polecamy, życząc wesołych świąt.
Moja córka mieszka bardzo blisko, właściwie naprzeciwko i często z dziećmi, z wnukami tutaj przychodzimy oglądać koniki. No i dlatego. Wcześniej nie wiedziałam, że tutaj odbywa się taka impreza.
To jest, można powiedzieć, tradycja, czyli przynosimy koszyczki, to co będziemy spożywać jutro podczas śniadania wielkanocnego. Tradycyjnie ksiądz, poświęcenie i koszyczek dla koni oczywiście, czyli marchewki, jabłka, owiec, siano i to, co aktualnie konie jedzą.
Pobłogosław te jajka, znak nowego życia, abyśmy dzieląc się nimi w gronie rodziny, bliskich i gości, mogli się także dzielić wzajemnie radością z tego, że jesteś z nami. Daj nam wszystkim dojść do wiecznej uczty Twojej, tam gdzie Ty żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Tylko w Radiu Szczecin dobre wiadomości zawsze o 7:30 i 14:00.